Jesteśmy w Prudniku. Husqvarna 310. Troszeczkę nagrałem dla tych niedowiarków, co to mówią, że wszędzie bezprzewodowe dadzą radę. No nie, wszędzie nie dadzą rady. Ogród jest bardziej leśny.
Tak. Nie, to jest
Tutaj przechodzimy, jest bardzo wąsko. Przejeżdżamy. Mamy lasek, wąskie przejazdy, jak widać. Gdzie nam robot się schował? I proszę, jest robocik Husqvarna 310. W zasadzie nie jesteśmy w Prudniku, tylko już bardziej pod Kopą Biskupią. Mamy lasek, mamy znowu zakamarki i jeszcze nawet teren odrębny tutaj. Wystarczy dwa razy, może trzy razy w tygodniu po pół godzinki i tam też jest wykoszone. Nie ma szans, żeby tutaj jeździł robot bezprzewodowy. A Husqvarna sobie jeździ trzeci dzień. Dziękuję i mamy następnego.